Puchatkowy księżyc.
Tygrysku, włożyłeś za dużo kolb kukurydzy i trzymasz to za blisko ognia.
Nie denerwuj się, króliczku. Nikt nie praży kukurydzy tak dobrze jak tygrysy.
Mówiłem, że włożyłeś za dużo kukurydzy.
O, daj spokój! Chyba ta kukurydza nie zrobiła ci wielkiego kuku.
Hej, a może opieczemy makaroniki? Będą chrupiące i nie strzelają na wszystkie strony.
A potem zanurzymy je w miodku. Miód też nie robi hałasu. <laughs> No tak. To dlatego było tak cicho. Ech, czy myślisz, że na księżycu jest miód, prosiaczku?
Czasem ma zupełnie miodowy kolor. Wymyślmy o tym jakąś historię.
Tak, straszną historię o duchach, o nocnych zjawach.
O! O nocnych zjawach?
Opowiem wam historię o nocnej zjawie zwanej Mamcie. To wstrętna zjawa, która łapie każdego, kogo spotka na swej drodze. Ma ostre pazury i zanim je wbije w ofiarę, krzyczy: Mamcie! No i dlatego właśnie nazwano ją Mamcie, a nie na przykład jak się masz. <laughs> Dobranoc. Ach, miłych snów.
Wcale się nie boję. Nigdy nie słyszałem o zjawie zwanej mamcie. A! Coś jest w moim śpiworze!
To tak się nagle zrobiło ciemno i straszno, że się schowałem.
<laughs> Zapewniam cię, prosiaczku, że nie ma żadnej zjawy mamcie. Idź już spać.
Wybacz, prosiaczku, przecież to nie jest twój śpiwór. Prawda?
<laughs> Pomyślałem sobie, że ktoś powinien pilnować kukurydzy, nie sądzisz?
Bardzo się dla nas poświęcasz. Kiedy ty będziesz pilnował kukurydzy, ja będę pilnował ciebie.
Jeśli chcesz, Puchatku.
Ten księżyc jest taki mały, że zmieściłby się cały w moim dzbanuszku na miód. Czy myślisz, że na księżycu jest dużo miodu, prosiaczku?
Wiem tylko, że do księżyca jest bardzo, bardzo daleko.
Ech, tak i bardzo wysoko. Trzeba by było iść bardzo długo, żeby do niego dojść. A ja czuję, że teraz muszę już iść spać.
Dobranoc.
Dobranoc, prosiaczku.
Oj, co to było?
Co tu się stało?
Ej, cicho bądź, króliczku.